Teraz nie zdradzaj tej tajemnicy, bo będą się z nas śmiać.
I think we put one down and we put like two twenty-five or something. Fuck, I have really bad yeah.
No i... No te...
Tak!
Jedź!
Puszczaj go, puszczaj go!
But he much, you see, out of the corner. Nie kantuj tak tego motora.
Ja.
Tak ma być. To tak jest zawsze ktoś.
Dobra, zaraz sobie będziecie oglądać, bo on jedzie w piątym biegu.
Wyjścia mu brakowało, tak aby ci przekręcał.
No ja nie jestem pewien, jakby to koło tam miał wyskoczyć.
Fajnie, Kuba, tylko źle je.
Ja nie wiem, gdzie jechał.
Dobrze jechał, bo...
Wiesz, ja mam przeskoczona mimika i patrzę. I tak jechałem jeszcze, mówię, kurwa, coś wykombinowali. Niby krąży dookoła, widzę, że nie leją w ogóle krawężnika, jest super, a po zewnętrznej są cokolwiek jest, nie?
Tak. Ale Kuba, oni to robią specjalnie. Fajnie to robiłeś, tylko trochę w szczycie za szeroko. Fajnie, możesz wyjechać.
Chciałem zamknąć małą, jak się ma wszędzie, nie?
Tak, ale, ale jakby jechał za tobą jakiś mądrzejszy i minimalnie szybszy, to by wszedł za ciebie i by ci, i by to wykorzystał.
Tego wyjścia, wpływania.
Ale start jest kurwa petarda.
Feel like you're like,
I can't go anywhere. I'm going like fucking. Feels like the tires like fucking.
I don't even
Nie, ale kurwa! Są cię no.
Michał, daj ta powtórka.
Trzy, cztery, robimy falę. Trzy, cztery!
Jeszcze też
Górze.
Klapnął gazem i się sam przewrócił.
Była jedna powtórka od przodu.
Nie było nic. Czysto, dzwoń do niego. Przecież tam było nic. Trzeba jeszcze raz oglądać.
Yeah, I know it. Hard to say what to do, yeah.
Straight back and go straight to the fence and you block him there, yeah? So that was great job, yeah?
Sorry, I could see the truck after the
Why you running me?
What?
Why you running me after the race?
I...
Why you doing that?
Sorry. What stupid? I go. You not uh, see?
After the race, you catch me. After the race.
After the...
Yes, I turn around, you hit me. Why?
You uh, go left? And what the fuck?
You have no respect to me?
I have respect.
No respect? Why you
Man! It's not... Man!
Minuta dwadzieścia, spokojnie.
Otwarte paliwo? Spokojnie, nie! Nie! Kurwa, poczekaj! Cisza. Dawaj, Max!
Minuta!
Teraz na tym. Czwarte, czwarte, teraz, ten, teraz, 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 teraz.
Teraz.
Poszedł za koło i do małego. Nożyce klasyczne, nie, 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 po wielkim, po wielkim, nie, o, nie.
Przegrał.
Przegrał, przegrał.
Ale blisko było.
No,
osiem, siedem, jeden, osiem, dziewięć.
Od początku osiem, siedem, jeden, osiem, dziewięć, trzy, dwa, zero.
Dobrze.
Czyli na pewno Brady piętnaście, nie? Bo z dziewięcioma punktami.
Brady z Kubą. A teraz Roan i Norik, nie?
Run, fourteen hit with, with Norik, nie?
Gate one? Gate three.
Uh, what do you reckon? What do you reckon? Final three is better.
Co?
Final three.
I think so.
One.
Czyli wybieramy zestaw pierwszy, panowie, tak?
A to poczekajcie, bo jeszcze trzeba z piętnastym.
Czyli
To Norik co chce.
Ja by się...
Norik.
Norik z tego pierwszego by może skoczył teraz.
You have fourteen hit.
What do you prefer? Because I will prefer the gate.
Which one gate?
The, the inside outside. Oh, gate one. We can have the one and three or two.
Roan!
Gate, gate one, yeah? No, no, Norik chce y, pierwsze.
I didn't have gate four.
Z pierwszego, czyli pierwszy zestaw.
Pier, czyli pierwszy.
Too bad.
Okej. Okay. Norik chce pierwszy. Czy pierwszy zestaw, pierwsze pole.
Pierwszy zestaw, pierwsze pole. Czyli Kuba, ty byś jechał drugie, czwarte.
And then we have, so now we have the second and third.
Two and the four gate.
We have two and four.
I I can get the four.
To ja idę powiesić.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Because I've been two times.
What gate is it?
Czyli ty jedziesz z trzeciego pola, three.
Not too bad.
Gate three, me.
Tak.
Or one. One or three. What?
Hard to say now.
One Norik.
I think it doesn't fucking matter.
Run Tungate siedem punktów.
Czekaj, Bloedorn.
What gate are you off in?
Two. Radek, tak jedziemy. Pierwszy zestaw. Norik od krawężnika. Tungate. Trzecie pole, tak? Ostatnim Kuba jak?
Wybierzcie zestaw, a potem będziecie dalej już sobie tamtego, nie?
Yeah? I'm happy with anything.
Bo się zaraz czas kończy.
Dobra, idź, a my tu ogarniemy.